Hej, hej, z tej strony NoMiCat i witam was w kolejnym odcinku ze Spyro Reignited Trilogy. Dzisiaj pogramy sobie Spyro i tak jak widzicie, jestem tu, gdzie już byliśmy, a mianowicie tylko i wyłącznie dlatego, no, że to się nie zapisało, a ja chciałam troszeczkę nadrobić, ale zbiłam skrzynkę, z której nie pozbieraliśmy diamencików, więc ja aktualnie pozbieram je tutaj z wami na wizji i zaraz będę transportować te nasze słoniki e, do naszej zagrody, gdzie tam e, powinny one sobie być, ale jeszcze tutaj mamy jeden kryształ i teraz jestem w stanie go, o właśnie, zebrać. Tak, jestem w stanie, więc znakomicie teraz możemy wylądować, no i zająć się tymi naszymi słonikami, żeby je doprowadzić do e, właśnie tamtej naszej zagrody, a żeby to zrobić, oczywiście potrzebujemy się troszeczkę tutaj wspiąć i im e, to ułatwić. Spyro, czy ty będziesz się wspinał? Dziękuję bardzo. Musimy je przetransportować troszeczkę wyżej, oczywiście. Teraz tak, żeby nie spadły tylko. Dobra, są na tym wyższym poziomie, więc teraz chyba będziemy je prosto przetransportować do właśnie ich zagrody. Zobaczymy, jak to zresztą będzie. Mam nadzieję, że jednak nie wypadną i pójdą tam, gdzie ja będę chciała, a mianowicie dokładnie w tamtą stronę. Ten słonik jeszcze fajnie by było, gdyby nie spadł. Okej? Chyba będzie git. Teraz możemy na spokojnie je przetransportować w tamtą stronę e, i będziemy mieli już pięć słoników w naszej zagrodzie, bo pozostałe trzy już tam umieściłam tej właśnie naszej początkowej mapy. No i zaraz będziemy wracać do pozostałych dwóch, które mamy tutaj sprowadzić, a one będą tam, gdzie ostatnio zakończyliśmy. Tam jeszcze mieliśmy jakieś zadanko z profesorem i z nasionkami, więc prawdopodobnie to będziemy właśnie teraz robić, tylko potrzebujemy umieścić właśnie te pięć słoników.
Dzięki, Spyro. Oto drobne podziękowanie za twój <laughs> trud.
Dobra, i tak jak widzicie, dostajemy kulę, ale tą kulę w tym przypadku już mieliśmy.
Miałam jeszcze dwa słoniki, ale kilka dni temu na dobre straciłam je z oczu.
Dokładnie. Dobra, straciła je z oczu, więc musimy je tutaj przyprowadzić, a my bardzo dobrze wiemy, gdzie one się znajdują, a mianowicie tutaj. Więc czas tutaj polecieć, pozabijać.
Co to za blask strzelił tam z okna? Tego okna na górze, głuptasie! Profesor zapewniał, że pracuje nad sposobem, bym wrócił do Julii, ale dawno go nie widziałem.
Okej, musimy znaleźć profesora. A profesor jest tutaj? Nie, to jest chyba ta Julia mniemana. A, ale okej, musimy zniszczyć te ptaszyska, które czekają tutaj na e, dostaw właśnie naszych ptasiorów, ale zanim to, to jeszcze słoniki. Fajnie by było je przetransportować. Problem jest w tym, Że jak y, mogę jeszcze tutaj przetransportować je, to tutaj będzie to ciężkie. A, one same tak jakby tam przeleciały. No dobra, to to jednak ciężkie nie było. Tutaj mamy profesora, a tutaj mamy jeszcze kryształy, których nie zbieraliśmy, więc zacznijmy od zebrania ich. Jakby ktoś się ciekawił, jestem na poziomie Zefir, muszę zdobyć tutaj czterysta kryształów i cztery kule. Róbmy ten poziom dalej, bo ostatnio zrezygnowaliśmy z robienia tego poziomu, a jednak to jest ważne, żeby go właśnie zrobić. Dobra, idź tam, słonik. Nie tam dokładnie, tylko tam. Dzięki. No i dalej, tam. Musimy go przetransportować w tamtą stronę. Dobra, podejść do krawędzi i siup! Przeleci? Przeleciał, dobra. Więc wszystkie słoniki tam są. Mam nadzieję, że on nie spadnie. Proszę cię, słoniku, nie spadaj tylko. A my lecimy zrobić zadanie od profesora, które jest gdzieś tutaj. I ostatnio właśnie na nim skończyliśmy.
Spyro, mój zuchu, mam dla ciebie magiczną fasolkę, znaczy ziarenko gdzieś tu było. O, już jest. Może zasadzisz je w ziemi i sprawdzisz, co z niego wyrośnie.
Chęcią. E, nie wiem, czy tego nie trzeba było robić w jakiejś kolejności akurat, ale spróbujmy. Oj, em, tak? No właśnie, to chyba trzeba było robić w jakiejś kolejności. A i teraz nie wiem, czy nie zepsułam przypadkiem. Czy da się to zrestartować u niego?
Zapodziałeś gdzieś ziarenko? Mogę sprawić, że wszystkie rośliny...
Dobra, to tak, proszę.
Proszę.
E, niech wszystkie rośliny znikną, bo zdecydowanie to ziarenko nie miało być tutaj. Aktualnie chyba jedyne miejsce, do którego musimy pójść zasadzić ziarenko, jest właśnie tu. E, więc może tutaj zasadźmy to ziarenko, żeby wskoczyć właśnie w to miejsce. Oczywiście prawie. <laughs> To skomplikowane. Ale tak, dobra, zasadziliśmy to nasionko, więc teraz będziemy musieli zasadzić chyba to? Chyba tak. Ale ja nie widzę tutaj jeszcze jednego z nasionka. Tam jest i tam jest, ale ja tutaj chyba nie doskoczę, prawda? No nie, nie ma szans, więc co ja muszę zrobić? Chyba zaraz będę musiała to sprawdzić, no ale dobra. Zanim to, to polećmy ogarnąć nasze słoniki, bo to jest chyba bardzo, bardzo, bardzo ważne. W tej chwili. Halo, panie słoniku, czy mógłby pan... O nie, świetnie, spadłam jeszcze. Dobra, mamy słonika już na swoim miejscu, możemy je przetransportować. Powiem wam, że to droga przez mękę, dosłownie. Ten transport tych słoników to jest najgorsze, co może być.
Serio. Jeszcze jakby one tak ładnie latały, ale one mają jakieś problemy życiowe i się wiecznie blokują o coś. I to jest takie, wiecie, takie malutkie przeskoki pomiędzy tymi rzeczami. O, albo się dziwnie odbijają. Dobra, leć tam, słoniu. Tędy nie mogę. Możesz nie chodzić po krawędzi. Co wy macie do tych krawędzi? O co wam chodzi z tymi krawędziami? A potem ja muszę się też ustawiać na krawędziach i nie mogę ich tyrpnąć, bo one się blokują. O, właśnie na przykład teraz. No bez sensu. Czy tutaj jest ta wielka kula? Nie wiem po co. Ale dobra, zróbmy to zadanie i zaraz będziemy kombinować dalej z tymi nasionkami, bo to będzie ewidentnie za ciężkie, jak dla mnie. Dobra, mamy.
Zaimponowałeś mi. Odnalazłeś wszystkie siedem słoników. Oto zasłużona nagroda.
I mamy kolejną kuleczkę. A ja aktualnie idę zobaczyć, jak zrobić z tymi nasionkami, bo ja niestety nie mam pojęcia. Dobra, powiem wam, że odpowiedź, jeśli chodzi o te nasionka, była prostsza niż się spodziewałam, a mianowicie wystarczy po prostu to usunąć i na przykład możemy tym plunąć jeszcze raz, o czym y, nie wiedziałam i jakoś chyba nikt nie poinformował o tym, a przynajmniej, nie wiem, nie zauważyłam takiej informacji, e, więc skoro możemy je zabierać, no to sprawa jest dużo, dużo prostsza, no bo przecież możemy teraz się na spokojnie przetransportować tutaj w tym momencie i możemy doskoczyć do właśnie tego miejsca, do którego wcześniej chciałam, a mianowicie lecimy tutaj, um, tutaj, gdybym jeszcze potrafiła skakać na przykład. Nice. I tutaj. No i mamy kolejne, czyli zasadzimy je tutaj. Wyrośnie nam dużo większy liść, więc możemy sobie tutaj, o, siup. Dobra, jesteśmy. Lecimy na platformę, mamy nasionko i możemy je plunąć. Teraz pytanie, czy ja mogę tak zrobić? Tak. Udało się, e, więc bardzo fajnie. Wyjdźmy z tego widoku, no i chodźmy tutaj. Nie będziemy musieli się przy okazji cofać. A ja najpierw zrobię tak. Dobra. I tak. Idealnie. Tutaj mamy nasionko, do którego możemy plunąć. Idealnie. Wyjdźmy z tego widoku. Tutaj nic się nie da zrobić, więc lecimy dalej. Dobra, no i jeszcze tutaj. I jesteśmy, mamy klejnoty. Czas teraz przylecieć tutaj chyba. Dobra.
I tutaj mamy profesora, a możemy zejść już tutaj na dół. I co tam, profesorze?
Brawo, Zuchu! Oto dwa kolejne ziarenka, dzięki którym przejdziesz dalej. A i jeśli możesz, weź to ze sobą. Tylko przeszkadza mi w
Dobra, więc mamy klejnot. Bardzo fajnie, możemy lecieć w takim razie dalej. Mamy dwa nasionka, więc trzeba je zasadzić tutaj. Oj, aż spadłam z wrażenia. I gdzie jeszcze? Ja chyba powinnam tutaj najpierw przeskoczyć. Bo nie wiem, czy teraz będę mogła w sumie. Zobaczmy to. Ja mogę tutaj? O nie, chyba nie. Dobra, trzeba będzie tutaj plunąć na razie. To spalić. Oddaj nasionko. Dobra, i teraz zaniosę je tutaj na razie. I wrócę po to. Dobra? Chyba o to chodziło mniej więcej. Teraz musimy wejść tutaj na górę. Plunąć tym tutaj. Idealnie. Możemy wziąć to nasionko i lecieć dalej. Dobra, i jeszcze tutaj. Oj nie. No i się nie udało. No i teraz będziemy musieli po raz ponowny to powtórzyć. Ach, powiem wam, że te nasionka, te nasionka to po prostu jakaś istna tragedia. No ciężko się z nimi obchodzi. No ale cóż, jakoś tak to bywa. Trzeba sobie z tym poradzić. A wolałabym, żeby to jednak było dosyć szybkie, bo chciałabym nagrać jeszcze jeden poziom. A jeśli ten poziom będzie trwał długo, no to następny też się nie uda nagrać. No ale dobra, jesteśmy tutaj. Wylatujemy. No nie, halo! Dobra, spróbujmy. Jesteśmy, dobra. I mogę rzucić tutaj nasionko i to chyba będzie już ostatnie nasionko, które możemy tutaj rzucić. I jesteśmy!
Romeo, Romeo, ach, gdzieżeś ty, mój Romeo? O, oto i Romeo. Proszę, weź to, już nie będzie mi potrzebne.
I mamy ostatnią kulę. Znakomicie. Powiem wam, że idealnie. Ale chyba brakuje nam troszeczkę kryształów z tego, co mi się wydaje. Więc będziemy mogli, w sensie będziemy musieli wręcz iść ich jeszcze poszukać. A, a ja wiem prawdopodobnie gdzie są, bo mamy mm, ten taki wazon do zebrania, więc będziemy musieli się troszeczkę wrócić. Dobra, niech Spyro tutaj przywali głową. Wróćmy się tutaj.
Po właśnie ten tajemniczy wazon jeszcze. O, właśnie ten, który jest tutaj. Gdzie teraz musimy się udać? Na sam początek praktycznie. To wracamy, co innego mamy do robienia. W sensie, no w sumie dużo rzeczy mamy do robienia. Jak musimy, no to trzeba wrócić, co nie? Zobaczmy, gdzie on jest. Tutaj na górze. Więc lecimy. I siup. I gdzie? I teraz na samym jusieńkim początku. E, no więc szybciutko przelecimy się tędy, no i tam już go widzimy. I mam nadzieję, że to będzie już ostatnie miejsce i ostatnie klejnoty do zdobycia. Tak, klejnoty zebrane, poziom ukończony w stu procentach, więc ja teraz szybciutko lecę do wyjścia i będziemy się widzieć już przy tym wyjściu. I uwaga, uwaga, talizman zebramy, więc wracamy do domu. Ja przy okazji jeszcze wam przypominam, żebyście zostawiali łapeczki w górę i komentarze, a jeśli jesteście nowymi osobkami, to zapraszam was do zasubskrybowania, a ja już się nie odzywam, bo jest cutscenka. Ups, przypalony ptaszek, no cóż, tak bywa. My wracamy na jesienne równiny, no i tak jak już wam wspominałam, zostawcie te łapeczki w górę i komentarze, bo to bardzo mnie motywuje do nagrywania dalszych odcinków. A jeśli lubicie tą serię, no to pokażcie, że ją lubicie i właśnie zostawcie tutaj naprawdę dużo łapeczek, jak i również komentarzy. No i dobra, ten poziom mamy zaliczony, więc lecimy od razu do drugiego, który jest tutaj. Czyli miejski szlak. Więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Zobaczymy, jaka cutscenka czeka nas w tym poziomie. O! Nie, nie tego się spodziewałam! Że nie, nie tego się spodziewałam, że to będzie poziom na szybkość od razu. No ale dobra, mamy poziom na szybkość, więc musimy się e, tutaj szybko orientować, gdzie musimy lecieć w ogóle. Bo ja tego absolutnie nie wiem. Tędy, tędy, a tędy mogę, muszę biec w ogóle. A gdzie dalej? I gdzie dalej? A tędy. Wow, co to jest w ogóle za poziom? Ja nawet nie wiem, jak go robić poprawnie. Tutaj jest tyle rzeczy do robienia. Dobra, mamy. Tutaj, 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 tutaj i tutaj. I teraz rozpęd. Oj, na dół. I tutaj. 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 Zawracamy. Tutaj. Jeszcze tutaj gdzieś jest gołąb. E, nie wiem, gdzie jest gołąb, nie wiem, gdzie jest gołąb. Tutaj jest gołąb. Dobra, mamy gołębia i lecimy jeszcze tutaj.
Mamy tego. I czekajcie, wróćmy się, bo tutaj chyba... O nie, nie zdążyłam gołębi, a było już tak blisko. W ogóle prawie wszystko zrobiliśmy, brakowało nam dwóch gołębi, które absolutnie nie miałam pojęcia, gdzie są. No ale dobra, lecimy z tym dalej, no bo to jest czas, to jest poziom na czas, więc spróbujmy jeszcze raz. Mamy zdobyte trzy rzeczy, więc nie jest tak źle. Teraz tylko ogarnąć, gdzie są te wszystkie gołębie. To będzie najgorsze. Ale tutaj chyba wszystkie gołębie zaliczyliśmy. Więc jest okej. Tutaj mamy. Tutaj jest gołąb. Więc weźmy tego gołębia, tego, tego gołębia, tego, tego gołębia, tego. I chyba mamy większość. Tutaj został nam jeden ten stwór i jeden ten stwór. Dobra, i teraz lecimy po e, ten nasz poziom na szybkość. W sensie ten takie, no wiecie, te takie bramy, o. Tak to bym powiedziała. Dobra, tutaj latamy znowu. I zbieramy morsy. I to chyba będzie szybki poziom. Dobra. Tak? I tutaj? I tutaj na dół? Do góry? I tędy. No i to będzie wszystko. E? To będzie najprostszy poziom na szybkość, jaki miałam. Oj, tylko tutaj, no właśnie, zderzenie z głową. I poziom zaliczony. jeden jedenaście, rekordowa prędkość. Tak szczerze, nie spodziewałam się tego, ale jestem z nas dumna. Drugim podejściem udało nam się zaliczyć wszystko. Niesamowite! Moja koordynacja ruchowa chyba się poprawia, ale nie chciałabym tych słów rzucać na wiatr. Zobaczmy, czy jeszcze w tym poziomie nie ma specjalnego klejnotu do zdobycia. Jeśli nie ma, to zaczniemy sobie jeszcze kolejny poziom, a jeśli jest, to jeszcze się tutaj wrócimy. Ale z tego co widać, to chyba nie ma. E, zresztą możemy zobaczyć to w przewodniku, czy miejski szlak jest ukończony w pięćdziesięciu procentach, więc jednak jest gdzieś ta kulka, więc chodźmy zobaczyć, gdzie ona jest i spróbujmy wykonać zadanie. Nie wiem, na czym to zadanie będzie polegać, ale musimy znaleźć coś takiego nietypowego, co jest tutaj. I czekajcie, co to może być? Gdzie ja muszę się udać, żeby to zadanie zrobić? Kurde, nie wiem, może tutaj? Tak!
Na miejskim szlaku pojawił się problem z przestępczością.
Udało się!
Myślę, że możesz nam pomóc się z nią rozprawić. Szajka kocich złodziei wspięła się na mury budynków i dobrała się do moich funduszy wyborczych. Pomożesz mi się z tym uporać?
No pomogę, ale czy to jest na czas?
Świetnie! Łowca zajmie się ściąganiem tych obwiesiów z murów, ale ty musisz przejąć to, co ukradli, zanim bezpowrotnie utonie w kanale. Powodzenia! Łowca czeka na ciebie na zewnątrz.
Dobra, spróbujmy to zrobić. Złap łup, zanim wpadnie do wody. dwanaście rzeczy, okej.
Zlecimy za łowcą. Oczywiście to jest ta sama powtórka z rozrywki, że ja absolutnie nie wiem. Okej, mamy. Że ja absolutnie nie wiem, gdzie łowca leci. Co jest trudne dosyć. Ale chyba do zrobienia. Dobra. Mamy. Mamy. Gdzie jest łowca? Tutaj jest łowca. Dobra, gdzieś tutaj. O, o, nie widzę. Dobra, mamy. Jeszcze trzy. Tutaj. Tutaj. I ostatni nam został. Powiedzcie, że uda nam się to zrobić. Nie, Spyro, leć! Nie o gołębia!
Brawo!
Udało!
Dałeś kanaliom porządną nauczkę.
I mamy klejnot, i mamy klejnot. Znakomicie, poziom ukończony w stu procentach. Wow, powiem wam, że z tej krainy chyba wszystkie poziomy, możemy stąd wyjść, bo już mamy poziom ukończony w stu procentach, że chyba wszystkie poziomy do tej pory zrobiliśmy na sto procent. Nie mamy tylko tak na, naprawdę na sto procent jesiennych równin, ale to tylko przez to, że jakby nie wiem, gdzie dalej się udać i trochę nie wiem, jak się dostać w to jedno miejsce, w którym ostatnio próbowaliśmy się znaleźć, tam spoza murów, ale teraz jak wejdziemy sobie do przewodnika, mamy w stu procentach miejski szlak. I to jest chyba, y, który poziom? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, czyli mamy pięć poziomów zaliczonych aktualnie. Tutaj już nic do zrobienia nie ma. Jeśli chcemy nowe poziomy, to musimy aktualnie udać się tutaj na e, górę do naszego bankiera, bo tutaj wszystkie poziomy są skończone. Tak jak wcześniej powiedziałam, w stu procentach. No dobra, postójmy sobie tutaj, pomimo tego, że nie przy tym poziomie kończyliśmy, ale y, mam nadzieję, że was to nie zrazi. Albo czekajcie, dobra, ja idę tam wrócić i zaraz do was wracam. Upsik, coś włączyłam e, przez przypadek, bo gdzieś... E, aha, dobra, bo mamy taki skrócik, okej. Bo jak poroz- porozmawiamy teraz z Elorą, to ona nas przeniesie właśnie w tamto miejsce, które widzieliście. A ja nie tutaj chciałam, tylko tutaj, żeby z wami sobie zakończyć. Ten odcinek będzie troszeczkę krótszy, bo prawdopodobnie będzie miał około dwudziestu minut, bo jeszcze mam do przycięcia ten odcinek. Ale dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem, więc pa pa!